Witam was. Kolejny odcinek Gry o Tron R P G. Mam nadzieję, że teraz już będzie akcja, będzie wszystko, będzie lepiej po prostu. O, kompletnie nie wiem, gdzie mam się skierować, ale pomyślmy, że tu. Dobra, jest jakaś cutscenka.
So, Celtigar, you were as excited as a virgin to see your hero behead that poor Gorold, <laughs> weren't you?
Watch your tongue, peasant. Lowborn scum like you often end up the same way.
Oh, just listen to him! Still with his milk teeth and he wants to roar. Who knows, the little shit?
Ja pierdzielę.
I may even want to squirt you into your mother's belly.
Ogar, ludzie, ogar.
One more word like that, and I'll send you back to the shit heap where you were born.
Shut up! Knight or thief, you are all brothers now, and equal before the gods. You will fight only when I order you to.
Pardon me. My vows should be stronger than my roots.
Oh, indeed, my lamb. Here you're officially brother to swine and rapers.
Since I must train you, I'll show you why you must stay united. Attack me.
Wow, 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 spokojnie, ej. Nie jestem gotowy na takie rzeczy. Okej, zobaczymy, na czym w ogóle polega tutaj walka. Każdy członek drużyny ma przypisany ekran walki. Na razie może sterować morsem. Aha, dobra, zdrowie, energia, postawa, kolejka rozkazów. Czyli walka turowa? Mhm. Dobra. Atakuj, atakuj, atakuj. Ciach, ciach. Ja tam na razie... Na razie nudno. Okej. No. Ciach, ciach, ciach. Ale dynamiczna walka. Normalnie szok. Yy... Okej, spacja. Korzystanie z umiejętności. Dobra. Spustoszenie. Tak, tak. Wow! Aha, bo to jest... Dobra, już rozkminiam. Slow motion. I tak. Ciach, ciach. Ale kombos poszedł. Piękny. Dobra, trzeba będzie się przyzwyczaić ej, do takiego y, rodzaju walki.
Dobra, tak, tak. Jak niekompatybilne, ej. Kurde, przed chwilą były kompatybilne te bronie. Czy rodzaje broni. Dobra, cały czas będziemy lewy wciskali, może to coś da. No. Ej, on mi, oni mi połowę życia już zbili. Czemu ja... Czemu ja nie mam broni? Yy, yy, obrażenia na sekundę. Ja chcę to założyć. Nie można zmienić podczas walki, okej. Okej. Tylko czemu ja nie mam broni? Ej, no ludzie. Aha, dobra. Ogarniam. Ogarniam, zmieniłem po prostu. Yy, zmieniłem broń podczas walki. Okej, mamy miecz już. Tak, tak. Jejku. Dobra.
Body, approach! Let me see what you're made of.
No dobra, chodźcie, chodźcie reszta. Mm, użyj klawiszy siedem, zmień cel, zielono, atakowany cel. Dobra, nieważne. Tak, tak. Okej. Łucznik powinien łatwo zostać zabity, wydaje mi się. O, krwotok ma, fajnie. Znaczy nie to, żebym mu tego życzył, nie? Bo nie życzę mu temu gościowi. Ale to jest w sumie trening tylko. Dobra. No. Bijcie się, bijcie. Kurde, będę musiał urozmaicić tą walkę moim komentarzem. Właśnie tak yy, powiem wam, by the way, na jakim tomie akurat jestem yy, Gry o Tron, bo ta gra jest tylko na podstawie pierwszego, pierwszego tomu tytułowej Gry o Tron i serialu tak samo.
At ease.
Ja jestem na Uczcie, dla, Uczcie dla wron, Cienie Śmierci, to jest tom czwarty, część pierwsza.
Mors, we must speak. I've just returned from the infirmary.
I w sumie piąta książka, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, no piąta książka z tego cyklu, bo yy, Nawałnica mieczy jest podzielona na dwie części.
It's very sad news. Maester Aemon could do nothing to save the boy. He has succumbed to his wounds. Too grave.
Aha, nie nadawał się na mur. Dobra.
The boy had southern soil running through his veins.
Trudno.
He wasn't made to survive here.
Perhaps, but no one can break their oath and go unpunished. Before he died, the boy had enough strength to give us the name of his tormentor.
Cregan. O, przepraszam, <laughs> szafką walnąłem.
He was one of ours, Cregan.
No, bo akurat tak nogą sobie wziąłem.
Cregan? First Gorold deserts, and now one of our Best veterans betrays his vows?
Pewnie go zgwałcił przed śmiercią.
You know what I expect from these boys.
<laughs> Bo oni nie mogą sobie pojąć żony ani płodzić nam dzieci, przynajmniej oficjalnie.
Cregan is leading the Western Patrol. They left this morning.
I will leave immediately. Shall I take the new brothers with me to track down Kragan?
They may still smell like summer, but I need them to learn how to patrol the wall. On the other hand, you'll have to do without Patrick.
Będę troszeczkę gadał podczas dialogów, bo no uśniecie podczas tego let's playa.
The builders need
Jeszcze walka jest dosyć drewniana.
All right, John. Kragan certainly is a big fellow.
Eee...
I know.
Kurde, zgubiłem wątek, bo czytałem napisy.
He's almost as good a fighter as you.
Jezus. No walka jest dosyć drewniana i będę musiał coś tam mówić.
Do not endanger your new brothers too much.
Chyba że jeżeli nie chcecie, żebym gadał, to yy, mówił podczas dialogów, to napiszcie po prostu poniżej.
They're too short of men to waste them. If you hurry, you should be able to catch up with him in the ruins of the Icemark Fort.
Icemark. Dobra, wybierzemy się tam.
Understood.
One final thing.
Kruk przyniósł wiadomość, która dotyczy ciebie.
I received a raven bearing news that concerns you.
Ciekawe jaka.
A knight in the service of the King's Hand is riding towards Castle Black.
Mm.
He is coming especially to speak to you.
Hmm. John Arryn. Dobra.
I will return from Icemark before he arrives.
So be it.
Dobra, najpierw się zajmijmy jedną misją, a żeby nam nie zawracali głowy
May the gods speed you.
Listen here, you crows.
innymi rzeczami.
We meet at the West Gate and leave within the hour.
Okej, to wyruszamy na mur, znaczy na Icemark. Wytrop Kregana, weterana, który prowadzi patrol w kierunku opuszczonego fortecu Icemark na zachodzie.
Patrick, Benjamin spoke of several weak spots along the wall.
Okej.
I need men.
Yy, gdzie ja mam iść? Może tu? Tak, na pewno tu. Nie. Kurde, przydałoby się oddalić jakąś tam, jakoś tą postać. Rozdział Mors. Na tę noc i wszystkie pozostałe. A wytrop Kregana w opuszczonego fortecu Icemark na zachodzie. A skąd mam wiedzieć? Dobra. Czyli gdzieś tam.
Can't get
A w sumie strzałka też mi pokazuje, prawda? Więc nie będę musiał robić za debila. Czemu robić za debila? Kurde, co ja w ogóle powiedziałem przed chwilą? Okej, panowie!
Ah, Poddy, have you not yet recovered from Gorold's death?
Wszystko dobrze, podejść mieszkam. Dobra, w dupie nie płaczcie, jesteście yy, nocnej straży, a nie... O, ho, ho. Mam nadzieję, że... Nawiedzony las. Mam nadzieję, że, że, że... Nie będę tylko w obrębie tego. Podobno jest dwóch bohaterów. Ej. No. Potwierdź. No chcę tutaj. Aha, dobra, musiałem kliknąć na to. Uuu, mrocznie. Pewnie z dezerterami będziemy walczyli, bo okazało się, że, że jest ich od cholery. Ale dobra, nieważne. Chyba że coś ciekawszego nam dadzą innych, może dzikich. Zobaczymy, zobaczymy.
Kurde, coś miałem powiedzieć. Coś takiego fajnego, inteligentnego. Coś na temat. E, tam zapomniałem. Dobra, nieważne. Niektóre bitwy wygrywają miecze i włócznie, a inne gęsie pióra i kruki. Tywin Lannister. Bardzo mądre, to <laughs> dobra, nieważne. Okej.
Ah, more ruins. Is there nothing left alive along the wall?
Sorry, pies mi zaczął szczekać.
I'm so cold.
<laughs> Dobra.
It's even worse than I'd imagined. I can't feel my feet anymore.
Nie przesadzaj, człowieku, kurde.
Silence.
Aha, zmiana broni. No dobra.
It's still summer, and this is
Dan, dan, dan. Dobra, walczymy z dzikimi, czyli do tego byłem przygotowany. Och, ciach. Ale kurde, efekty specjalne. Wiecie, żeby się nie okazało, że...
the wild thing.
O!
This is not a good sign.
Fajnie, paczuszka. Miecz dzikich. Tadam!
Never move alone.
Okej, zobaczymy, który jest lepszy. dziewiętnaście. Dwuręczny, dwuręczny, miecz dzikich, jednoręczny. Dobra. E, nie pasuje do podstawy dominacji, która wymaga wyposażenia w broń dwuręczną. A nie, dobra. Musimy mieć dwuręczne rzeczy. A jak weźmiemy ten topór? Okej, teraz się nie spruli, fajnie. Mamy topór!
We've rarely seen these dogs so close to Castle Black.
Uuu! Dobra, okej, tu mamy jakąś znajdźkę. Będę prowadził raczej to na wesoło, bez...
Cregen's patrol should be here already.
Mówię, ta gra, ta gra sama,
We need to find out more.
But there are only four of us.
sama w sobie by was uśpiła.
Could there be more of them? Four brave sworn brothers of the Night's Watch.
Także będę musiał to nadrabiać. Mam nadzieję, że mi się uda. A jeżeli nie, to wybaczcie mi.
You wanted action, right?
Dobra, wspiąłem się po wieży.
Well, this is it. So stop whining.
Niebezpieczeństwa, bla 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 bla.
It's madness, Sir Mors. We don't know how many there are.
Jak ci rekruci normalnie gada... Myślałem, że będzie takie slow motion. Cia. Ale wam przypieprzę zaraz. No. A, dosyć wolny. Widać to, mm, widać to, że jest troszkę wolniejszy topór. Czemu on przyjął jakąś... O, tu jest jeszcze jeden. Fajnie. Fajnie, że mnie we dwóch atakowaliście. Naprawdę cieszę się. Boom. I jeszcze. I raz przypieprzenie. Ała! To musiało boleć. Dobra. Mm. Kurde. Nie mogę tej paczuszki. Maczuga. Fajnie, fajnie. Tylko ciekawe, czy bronie tylko z nich lecą, czy jakieś inne części ekwipunku. Nie pogardziłbym innymi. Wow.
Aha, broń. Dzięki, antyczny miecz. O, i pewnie okaże się, że to inni.
Kragan, what happened here?
The butcher's here? <laughs> You're too late. There are wildlings everywhere. I killed a few, but there are too many. Two of them. Moors. They're beasts, I tell you. I did what I could do to save my lads by luring some of the bastards to me.
Where did your men go?
I sent them to try their luck, crossing the bridge. Get out of here. <coughs> If you want to live. Moors. Go.
You piece of trash. A raper like you doesn't deserve to die this well.
Gwałciciel! <laughs> Dobra, nieważne.
And those of all the wildlings he killed, not bad at all.
Dobra, tu chcę łupy pozbierać, pewnie jakieś fajne itemki mają, a nie.
When your time comes, do as he did and take as many with you as you can.
W ogóle dajcie znać, jak chcecie, żebym ten, ten odci-, tą serię prowadził, bo też zapomniałem w pierwszym powiedzieć.
We'll try to remember that, sir. We must leave, Sir Mors.
Czy chcecie na poważniej, czy na wesoło.
We don't have a chance. Remember what happened to Gorold, Bobby.
Ja się dostosuję.
If I must die, at least I'll plant my dagger in my killer's eye.
Chociaż wolałbym na wesoło, ale to by the way.
I hope that it will be so, Ronnet. Kragan was carrying the keys to the fort.
On ma głos jak ten z Fantastycznej Czwórki, przynajmniej mi się przypomina.
They are probably still on his body.
Ten taki z kamienia. Pasuje do niego. Ale to tak wiecie. Okej, dawaj łup. Uuu, dzięki. Fajnie, flakony. Ej, gdzie jest myszka? Kurde. Eee. Kurde, mam myszkę poza pulpitem. What the fuck? Chwila, cięcie, bo muszę to ogarnąć. Jezus. Dobra, wystarczyło escape wcisnąć. <laughs> Jestem już z powrotem. Eee, mamy tu coś jeszcze? W grupie Kragana było czterech ludzi, zadbają o to sobie ich rzeczy. No dobra, czyli itemki. Open the door. Open the door. Siema! Ale ogień, ale efekty. Gdy zdobędziesz towarzysza... Dobra, nie, na razie nie potrzebuję towarzyszy.
He shut his big trap now.
Okej. Dun, dun, dun. Zanim się zjarzycie, to was zaatakuję. Bum! A, łucznik, to jest fajny, fajny cel wybrałem. Obrałem. Ała! Uuu, kurde, no nie mają szans ze mną. W sumie powiem wam, że przynajmniej nie muszę cały czas klikać jak w Risenie. Odnośnie walki.
Sorry, pies. Także cięcie zaraz będzie, tylko muszę załatwić tych. No dalej rozpieprz się. No, no i o, tak jest, ostatni piękny strzał. No już, aha, dobra. Mogę zapisać w każdej chwili? O, zapis, fajnie. Także widzimy się za chwilę. Dobra, jestem z powrotem. Mm, wybaczcie te cięcie. Już w ogóle nagrywam to trochę, trochę później, abyście, jeżeli udało się uzbierać te sześć łapek, czy tam pięć, o które prosiłem, to widzicie po prostu ten odcinek i musiałem go dograć, nie dzisiaj. Osobiste rzeczy zwiadowcy. Dobra, to lecimy dalej. Zobaczymy, co tam się kryje, jaka historia będzie się kryła. Włączyłem sobie na pełny ekran wreszcie. I tak myślę, czy nagrywać to w rozdzielczości Full H D, ale to dwadzieścia, antyczny miecz. Hmm, dziewiętnaście mieć dzikich. Topór katowski, topór kości. Chyba ten, ten jest najlepszy, bo po pierwsze fioletowy, po drugie ma dosyć duże obrażenia, także ruszamy do przodu. Mam nadzieję, że dobrze idę tutaj. Pewnie, pewnie jakieś znajdźki <laughs> mnie ominęły. Oj, oj, oj. Osobiste, archiwowe Westeros. Westeros, Westeros. Hmm. Gdzie teraz? Nie, dobra, może... Może mam wrócić? Ta, zapewne mam wrócić. Ale przynajmniej odkryłem jakąś tam znajdźkę, nie? Hmm, tutaj pewnie ćwiczyli strzelanie do łuku. Ale jestem inteligentny. Okej. Okay. Ło, siemano. O, będzie bitwa chyba. <laughs> Headshot. Dobra. Gdy zauważysz, że przeciwnik przygotowuje się, możesz przerwać za pomocą umiejętności przerywania. Nie, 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 nie. Spokojnie. Już nie będę w to bawił. Boom. Jak przypie... O, to jest chyba obszarowy nawet topór. Zobaczcie. Dwóch naraz mogę bić. Zarąbiste, już mi się podoba. A, energii nie mam. Dobra. Trudno, chyba tego atakuję, tak? Nie ma sprawy. Kurde. Shit, shit. Aj! Padłem. Ale dobra, mamy następnego. Samoobrona, wymierzony cios. Dobra. Dobrze, że mamy trzech ludzi, a nie jednego i pewnie śmierć, śmierć jednego nie kończy się od razu końcem gry. To już mi się podoba.
Okej, oj, oj, oj. Yy, umiejętność przerywania. Nie wiem, która to jest. Samoobrona? Shit. Jeszcze dostanę strzała porządnego. No. Aha, prawym? A ja myślałem, że prawym jak uderzę, to tarczą dostaję. Dobra. Za chwilę użyjemy jakiegoś tam specjalnego ciosu. O, pięknie. I nasz... Yy, tabem się przerzucamy na naszego głównego bohatera.
Watch out! That one's still moving. The bastard got Ronnet. I'll finish him off.
He's mine. Don't touch a thing without my permission.
I, I didn't want to deprive you of that honor, sir. Ah, uh, you're as dangerous as ever, Butcher. At least I buried one of your boys.
Dogs like you always travel in packs. Your leader must be nearby. Where is he? Where is Gorn?
Shit on you, Crow!
<laughs> O, no dobra.
You have a choice. Either spit it out and I finish you off cleanly, or else I'll take my time.
Go bugger yourself, old man.
Kurde. Dobra, mamy czas.
Enough.
I knew you didn't have the balls. Your pity is insulting. I will be avenged. The Half-Hand won't get here in time to save you. My brothers are coming for you, Butcher. Gorn will have your hide. As soon as we've ripped open your wall, he'll tear your heart from your chest and devour it.
Jasne, jasne. Oczywiście żadnych spoilerów z pozostałych części nie będzie,
I promise.
So he really is here with the rest of your tribe.
także możecie bez, bez przeszkód oglądać to.
Thank you.
May the White Walkers take you.
A może powiem, kim są biali wędrowcy, najprawdopodobniej są to inni.
May the demons of the seven hells give him what he deserves.
Mm. No dobra.
Save your hatred for the living. We have many more to kill.
What are your orders, brother?
There's a whole clan of wildlings not far from here, and they know that we've spotted them. He mentioned Halfhand. Qhorin Halfhand is relentless. If he's tracking these wildlings, he'll get them. If I know Gorn, he's surveying the area and preparing an ambush to slow down the brothers of the Shadow Tower. We'll go down and keep them from getting the passage back open. They'll be stuck here, and our brothers can just finish them off.
Perfect. The dogs will be trapped.
And us with them.
It's a risk we have to take.
Dobra, ludzie, spokojnie, nie rozpaczajcie.
We can't let this opportunity go.
Mhm.
Gorn is one of the most dangerous leaders from beyond the wall. We've got to give it a try, and there are many brothers to avenge. I have little hope, but perhaps we can at least recover their bodies.
Ciekawy jestem, czy spotkamy innych bohaterów z znanych z książki, czy tam ze serialu. Zresztą zobaczymy, prawda? O, dobra, tutaj mamy jeszcze coś. Hełm, o fajnie. Jakaś kolejna fajniutka znajdźka. Tędy pewnie. Mm. Gdzie jest ten topór? Topór z kości, topór. Tylko że to jest jednoręczna. Ha. Dobra. Tutaj weźmiemy dwuręczny miecz dzikich. Antyczny miecz, pałka. Dobra, antyczny. Nie, nie patrzę na prędkość ataku. Ale kit z tym. Yy. Dobra, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Ha. Dobra, najpierw łucznika trzeba wykończyć, to wiadomo. Niekompatybilne rodzaje broni. Fajnie, fajnie. Czyli musimy niestety zmienić na nasz nieporęczny topór. Okej, jeden padł. Weźmiemy ładnie, za chwilę skrócimy mu męki. O, widzę też, że też łup jest. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Wezmę to jeszcze. Muszę sobie przeczytać, co robią poszczególne skille, bo to na pewno się przyda. Chwila, mam jeszcze hełm, prawda? Eee, dobra, potwierdź, nie obchodzi mnie to. Potwierdź, o, przepraszam was. Hełm Torega, stary kaptur. Uuu, już mi się podoba to, że możemy to wszystko ładnie. Skórzana zbroja dzikich, o, zbroja nocnej straży okazała się lepsza. I to mam założone, tak? Okej. Tu mam jakieś pierścienie. Dobra, może znaleźć fabularne przedmioty. Okej. Troszeczkę jest rozbudowana. Mam nadzieję, że no, klimat jest dobry. To już... U róg dzikich.
Seven hells! What was that noise?
A wildling hunting horn. They're retreating now that they know we're close.
By the mother! We're all going to die right here!
Shut up, Poddy. We'll be doing the attacking.
W tyle osób?
But we have no hope, sir!
Troszkę nas za mało. Ustawię tego tchórza.
Listen to me carefully, Worm. Here, everybody fights and nobody runs.
Have pity, sir!
Concentrate on the present, Poddy. If memory serves me, you're not bad with a bow. Cover us from the balcony. Follow me.
At your command.
A w sumie to są rekruci, dopiero złożyli przysięgę, więc mogą być tacy, a nie inni, prawda? Dobra, osobiste rzeczy zwiadowcy.
There are no survivors, then.
O!
Go in peace, brother.
Okej.
These scavengers won't turn your weapons against the knight.
Chwila. A, myślałem, że jestem sam. Dobra, tak, tak. Brak miejsc na akcję? No kurde. Yy, chyba od złego celu zaczęliśmy. Tak mi się wydaje. O nie, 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 nie. Przerwać muszę ci to. Shit. Dobra. Zadajesz niszczący cios wszystkim znajdującym się. Przebijasz... Aha, dobra. To się teraz przyda jeden chociaż. Tu też raz jeden. Bum. Pięknie. E, o, cutscenka.
Poddy, you stand here.
You can count on me, Westford.
Cover us as long as you can, understood?
I'll do my best.
You'd best do better than that. It's our asses you're covering. We'll go down and stop them from reopening the ancient Icemark. So don't fall asleep.
Hmm. Dobra, przeszukajmy ich. A, tam chyba... O, dobra, jeden ma coś. Mała drewniana. Fajnie, fajnie. Dobra. Na tym zakończymy chwilę. Zobaczę na stoper. O, akurat wyszło tam odpowiednia ilość czasu dla tego odcinka. Także ja się z wami żegnam. Zobaczymy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Mam zarąbisty hełm już. Dajcie znać, jak wam się ta seria w ogóle podoba. Nie zapomnijcie o pytaniach, które postawiłem wam podczas tego materiału. I nie zapomnijcie skomentować, ocenić, jeżeli chcecie być na bieżąco, to wiadomo, zasubskrybujcie mój kanał, chociaż powtarzam to co odcinek. Nie wiem po co. Dobra, trzymajcie się, cześć.